Ech, dobra, Max, jak tylko on wyjdzie, ty go zatrzymaj, ja już do ciebie jadę.
Hej, a czy w IKEA można na raty?
Pewnie, że tak. Teraz wymarzoną sypialnię, kuchnię czy salon możesz mieć od razu.
Let's go.
W IKEA radość czujesz w pełni, a płacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. Dostępne w sklepach na IKEA.pl i w innych punktach sprzedaży. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Cześć.
Kochanie, wpadniesz jeszcze do sklepu?
Misja Sezon na okazję. Pomidory malinowe 3,99 za kilogram z aplikacją lub kartą seniora. A woda nałęczowianka złoty 59 za sztukę przy zakupie dwóch sześciopaków. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
O stary! Ale odlot.
No, nielimitowany internet, Red Bull Mobile.
A pan tutaj to na długo?
Nie, muszę lecieć.
O, z nieba mi spadłeś. Weź, podtrzymaj mi rower, a ja w Żabce starter sobie kupię.
Pan nie zapomni hapsów gratis.
Wiadomo.
Leć do Żabki po starter Red Bull Mobile z nielimitowanym internetem na pół roku w telefonie i zgarnij przekąskę Hubs gratis. Żabka, uwolnij swój czas.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w 3 dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
McWrap daje ci wolną rękę.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Mam taki duży plan.
Na duże i małe plany pożyczka w Providencie. Z doradcą albo na provident.pl do 30 tysięcy złotych. RRSO 29%. Całkowita kwota do zapłaty niecałe 8512 złotych.
Mamo, teraz wszędzie będziesz ze mną.
Ale to dobre.
Musisz spróbować! T-Mobile. Sieć tak dobra, że wszystkim damy gwarancję jak dla mamy.
Dołącz do dobrej sieci.
A koszty zostaw nam. Nawet przez rok.
W Castoramie robią
najsmaczniejsze projekty kuchni, a do tego serwują
15% zwrotu na kartę podarunkową za zakup mebli kuchennych z wyposażeniem czy AGD.
A zakup kuchni i łazienki w Castoramie rozłożysz na nawet do 20 rat RRSO 0%.
Tato, spadłem z jednorożca.
Na szczęście jest Help for Skin, który przyspiesza gojenie, pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko blizny. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego, kiedy robisz to, co lubisz, ale coś cię nagle zatrzyma i game over, to nic. Daj na luz z Curly z nowym smakiem niesmażonych Curly. Słony karmel. Lorenz w naszych rękach.
One chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch błyszczy się na skórze tak jak brokat. To kiedy będziesz miała tego dość, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też dołącz i korzystaj z internetu 5G bez limitów w Play na kartę z pakietem od 35 zł, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Ból, świąd przeszkadzają w siedzeniu? Proktoglywenol w granatowym opakowaniu szybko redukuje ból, świąd i uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Spotkanie i znów mam wzdęcia. I to kiedy wszyscy na mnie patrzą.
Kolacja, a ja przez bulgotanie w brzuchu czuję się zakłopotana.
Urlop. Jak tu się zrelaksować, kiedy czuję taki dyskomfort?
Espumisan zawiera symetykon, który szybko rozbija pęcherzyki gazu i przynosi ulgę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Espumisan. Szybka ulga od wzdęć.
Kolor włosów pełen refleksów, który możesz mieć w domu? Nowy Preference od L'Oréal Paris. Nowa żelowa formuła z olejkiem z barwnikami wysokiej trwałości dla bogatego, świetlistego koloru. Odporny na blaknięcie kolor, pełen blasku do 8 tygodni. Nowa ulepszona formuła Preference od L'Oréal Paris. Teraz w supercenie w drogeriach Hebe.
Rano wszystko jest na nie. Wstawa.
Nie.
Rozciąga.
Nie.
A śniada?
Tak.
Nasze kiełbaski są tak lekkie, pożywne i szybkie, że każde śniadanie zamienią na śniada tak. Zacznij dzień na tak z Doliną Dobra.
Jego życie
Poznałam faceta. Najpiękniejszy tydzień w życiu.
było proste,
Fantastyczny gość.
dopóki
Jestem Lucy. Henry Roth.
nie poznał jej.
Uczestniczyła w wypadku. Straciła pamięć krótkotrwałą.
Opowieść o miłości, która zaczyna się wiele razy.
Kochasz mnie? Jakim cudem codziennie zakochuje się w jajogłowy?
50 pierwszych randek w niedzielę o 15:30. Przyszłe panny młode ruszają na zakupowe łowy. Cel? Suknia ślubna z odzysku.
Kocham second handy i też nie chcę zatruwać planety.
Warunek? Rozsądna cena, tak by nie wydać fortuny.
A ile chciałabyś za nią otrzymać?
3000 złotych.
2,5.
Wzruszające, pełne emocji historie.
Wspomnienia wracają.
Drugie życie sukni ślubnej. W środę o 21:00 w Polsat Cafe. Na co dzień opływają w luksusach.
Nienawidzę komunikacji miejskiej. Bakterie, zarazki, dlatego potrzebuję swojego szofera. Płacę 5000 miesięcznie.
A co jeśli młodym bogaczom przyjdzie zmierzyć się ze zwykłą codziennością?
Nie mogłam wyobrazić, że ktoś ma 23 lata, nie umie obierać ziemniaki.
Nauczę się.
Bogate dzieciaki bez kasy.
I nie wyobrażałem sobie, że da się być tak szczęśliwym.
Na pewno będzie inaczej, teraz patrzę na ludzi.
W niedzielę o 21:00 w Polsat Cafe.